Robert Łysik, prowadzący Podlesiankę wspólnie z Dawidem Bremerem, był bardzo usatysfakcjonowany postawą naszej drużyny w spotkaniu z Wiktorią Częstochowa.
Zdecydowanie wygrywamy z Wiktorią Częstochowa cztery do zera, chociaż to spotkanie od początku nam się nie ułożyło, bo jeden z naszych zawodników dostaje czerwoną kartkę, ale mimo tego drużyna dobrze zareagowała i, i ta determinacja, bardzo dobra gra w defensywie oraz w ofensywie powoduje, że zdobywamy cztery bramki. Cały mecz kończymy wynikiem cztery do zera i trzy punkty przypisujemy sobie na naszą korzyść. Trzeba też podkreślić, że te właśnie te pierwsze mecze to taka zawsze niespodzianka i taki zawsze znak zapytania, bo ten okres sparingowy był dla nas różny. Testowaliśmy różne elementy, różne rzeczy, różnych zawodników, więc te wyniki też były różne, może czasami niezadowalające dla kibiców, ale zawsze podkreślaliśmy to, że te sparingi i ten wynik przede wszystkim w tych sparingach to jest albo druga, albo trzecia rzędna sprawa. Natomiast ten wynik dzisiejszy to jest ta weryfikacja tego, wydaje mi się, na co nas stać i dzisiaj pokazaliśmy kawał dobrej piłki, kawał dobrego charakteru i, i patrzymy z nadzieją na przyszłość.
Wygrana różnicą czterech bramek, grając przez niemal cały mecz w dziesiątkę, z całą pewnością mocno rozbudziło apetyty wśród kibiców Podlesianki. Jaki jest zatem cel na ten sezon?
Z tymi celami jesteśmy spokojni. Też przed chwilą w szatni powiedzieliśmy sobie, żeby też do tego wyniku podchodzić spokojnie, że oczywiście jest to wysoki wynik, fajny wynik, on cieszy nie tylko kibiców, ale nas jako sztabu, przede wszystkim, że zagraliśmy na zero z tyłu i, i to też jest pozytywne. Natomiast te cele, my chcemy skupiać się na kolejnym rywalu i teraz już myślimy tak naprawdę od dzisiaj, czy też od jutra o kolejnym spotkaniu wyjazdowym, o kolejnym rywalu, żeby też dobrze zagrać, żeby zdobyć trzy punkty i chcemy takim step by step, czyli krok po kroku ciułać te punkty, zdobywać bramki, jak najwięcej spotkań wygrać, a co gdzieś tam po chociażby pierwszej rundzie pokaże tabela, no to, no to, no to zobaczymy. Natomiast no, nie jesteśmy, wydaje mi się, zespołem, który będzie walczył o utrzymanie. My myślimy o tej górnej części tabeli, ale tak mówię, spokojnie, z pokorą podchodzimy do każdego spotkania, do każdego przeciwnika. Do tych czterech punktów, do tych czterech bramek też podchodzimy z pewną pokorą i, i, i chcę, czekamy na, na kolejne spotkanie, jeżeli chodzi o ligę.
A kolejne spotkanie już w najbliższą sobotę. Na wyjeździe zmierzymy się z Orłem Łękawica, a początek meczu zaplanowano na godzinę siedemnastą.